Witam, przedstawiam dzisiaj aplikację YogoBox. Służy ona do ściągania i grania w stare gry. Teraz Wam zaprezentuję, jak to mniej więcej wygląda. Tu mamy zakładki Home, My Games, kategorie, Forum. Forum się odpala w przeglądarce, to na razie zamkniemy. My Games to są te gry, które graliśmy i ściągnęliśmy sobie na dysk. Oprócz starych gier, które były kiedyś pod DOSa albo pod Windows 9.5, a nawet 9.8, możemy też zagrać w gry, które są teraz na licencji freeware albo są ogólnie na licencji freeware i są dużo nowsze, to na przykład Trackmania. No, Trackmania to chyba waży 700 mega. Ale na przykład taka gierka Stunt waży 5 mega, nie? Kiedyś robili gry po 5 mega. Ciężko to sobie pewnie wyobrazić młodszym graczom. Włączamy grę. Dźwięk może być brutalny w tych starych grach. Jak będzie jakiś hardkorowy, to oczywiście jak damy Alt-Enter, to przejdziemy do trybu pełnoekranowego. Jak damy znowu Alt-Enter, to przejdziemy do okienka. Ja nie będę przechodził do trybu pełnoekranowego, bo coś mi się program do nagrywania wysypuje przy tym przejściu. Tutaj mamy jakąś tam zabezpieczenie kiedyś stare, jakieś instrukcje do gry dawali. Papierowe. I jedziemy. Ja tam ściszyłem już aplikację DOSBox, tego nic nie słychać, bo jakbym włączył ten hardkorowy dźwięk, to pewnie byście mnie nie słyszeli. I tu teraz będzie wyskok. Jedziemy dalej. Będzie zakręt. Wypadliśmy. Fizyka gry, widzieliśmy, na wysokim poziomie stoi. Teraz będzie spirala. Jeszcze nie udało mi się przejechać nigdy. No właśnie. Dobra. Pokażę Wam następną. Jak chcemy uciec z okienka aktywnego, wciskamy Ctrl F10. Tutaj u góry to jest napisane. I tutaj Alt Enter do pełnego ekranu. I zamykamy. Z ciekawych gier to mogę jeszcze Wam pokazać Wolfensteina 3D. Pierwszą grę na PC-ta FPS-a. Kto kiedyś próbował pograć w stare gry i instalował różne programy do grania w stare gry, DOSBox i inne takie, to na pewno doceni ten program.
New game. Pierwszy epizod. Dałem najłatwiejszy, kiedyś gry były trochę trudniejsze, nie? Tu zabijamy niedobrych Niemców. Strzela się kontrolem, tak? Spacją się otwiera drzwi. Mięsko to życie. Oczywiście nie ma mapy jak w nowych grach. O przewodnika, który ci prowadzi za rączkę. Otwierają się te kratki. Widzimy, gra chodzi płynnie, nie za szybko, bo w starych grach jest taki problem, że one chodzą za szybko na naszych nowych pecetach. Ta gra była już chyba pewnie na 3.8.6, jak się nie mylę. Przydałoby się zabić jakiegoś Niemca, nie? <laughs> Żeby urozmaicić wam trochę to oglądanie. Ciekawe, czy możemy okienko rozciągnąć. Ctrl F10, uwalniamy okno. Myszkę. Nie, nie, nie. Nie da rady. Klikamy w środek i jesteśmy znowu. No jak widzicie, no nie mogę wam znaleźć tego Niemca. Nic wam na to nie poradzę. Dobra, poszukamy jakiejś innej gierki. Możemy wyjść Ctrl F10 i zamknąć. Pokażę, jak wygląda instalowanie w ogóle gry. Część tych, co mnie interesowała tytułów, poinstalowałem. No ale pokażę na przykładzie może Dyny Blaster. I klikamy sobie Play Now. Pół mega waży gierka. 3 sekundy się ściąga. Już mamy, nie? Game Start. Dałbym na pełny ekran, ale wysypie mi się program i wtedy przerwie mi nagrywanie. No i zaczynamy. Może dam trochę głośniej. Zobaczymy dźwięk jaki jest. No dźwięki są hardkorowe. Mnie to drażni uszy, nie wiem jak wam. No dobra, zaczynamy. Kontrolem się bombę podkłada, podpowiem. No i gramy. No nie będę was zanudzał grą w Dyna Blaster. Pewnie by był hicior.
Dobra. Ja to zamknę. No co tam jeszcze mamy? Lemingi, UGH, nie wiem, jak to się wymawia. W ogóle gierka waży 136 kg, nie? To jest w ogóle masakra, że można było się napisać grę i w takim małym rozmiarze, nie? Tu mamy Street Road, wyścigi, dosyć fajne. Warcrafta. Dobra, nie będę już przynudzał wam, jak będziecie chcieli ściągnąć tę gierkę, znaczy się tę aplikację, zamieszczam link na dole pod filmem. Ściągnijcie, naprawdę polecam. Długie godziny zabawy gwarantowane. To wszystko dzisiaj. Na razie.